Transport uważać, to się mówi.
Czekamy jeszcze na senatora.
W przyszłej kadencji. Wszystkich.
Ja tam dzwoniłem do pani, ale właśnie o to zapytać się, czy to pani nie wie właśnie. Tak, tak, to ja dzwoniłem, no. Coś się dzieje.
Daleka, żeby reklamy.
Jeszcze czekamy, tak? Czekamy na
Czekamy jeszcze na senatora.
Dobra.
Tak, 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 wszystko będzie dobrze. Możemy? Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji Wolność i Niepodległość, a ściślej mówiąc środowiska Partii Nowa Nadzieja. Szanowni Państwo, dzisiaj spotykamy się po raz kolejny w mieście Tarnobrzeg. Już po raz piąty pan kandydat Michał Połuboczek odwiedza Tarnobrzeg, który jest dla niego bardzo ważnym miejscem, gdyż w tym mieście jest dużo pieklących problemów, które należy jak najszybciej rozwiązać. Poproszę o zabranie głosu lidera Podkarpackiej Konfederacji, kandydata z trzeciego miejsca, pana Michała Połuboczka.
Dzień dobry Państwu. W dniu dzisiejszym, chcia, chcia, dzisiejszym chciałbym powiedzieć o palącym problemie spalarni nad Jeziorem Tarnobrzeskim. Uważam, że projekt ten powinien być jak najszybciej zablokowany. Jestem człowiekiem, który urodził się nad jeziorem. Jeszcze nie widziałem tak czystego jak jeziora jak te tutaj. Nie możemy doprowadzić do tego, by zostało to zniszczone. To jest ewenement na skalę światową. Jako poseł jednym z pierwszych rzeczy, jaką postaram się zrobić, to blokada tejże budowy. Za pomocą interwencji poselskich przeprowadzimy kontrolę w Urzędzie Miasta, co dzieje się w tej sprawie. Nie możemy doprowadzić do zniszczenia tak wspaniałego miejsca. Spala- jest wiele miejsc w Polsce, gdzie można budować spalarnię. Dlaczego akurat tutaj, gdzie mamy taki ewenement yy, przyrodniczy? Dziękuję i zapraszam do głosowania na Konfederację oraz na moją osobę. Obiecuję, że zajmę się sprawami Tarnobrzega.
Dokładnie z tego miejsca nie tak dawno poseł Kowal, e, jedynka z Koalicji Obywatelskiej, mówił, że czy chcemy, czy nie, spalarnia i tak będzie, i tak będzie. Czy się nam podoba, czy nie.
Uważ... Uważam, w tej sytuacji no wejdziemy w, w konflikt z posłem Kowalem, bo ja się na pewno na to nie zgodzę i będę robił wszystko, by tą spalarnię zablokować. Dlaczego ona ma powstać akurat tutaj, w tak pięknym miejscu? Przecież jest masę miejsc, gdzie można ją zbudować. Dlaczego akurat Platforma uparła się, że chce postawić tutaj tą, tą spalarnię? Po co? Niech odpowiedzą na to pytanie. Dziękuję.
Poproszę o zabranie głosu wieloletnią liderkę środowiska Konfederacji w Tarnobrzegu, a dzisiaj liderkę środowiska partii Nowa Nadzieja w Tarnobrzegu, panią Małgorzatę Zych.
Witam Państwa serdecznie. Jest mi bardzo miło powitać tutaj pana Michała Połuboczka jako kandydata na liście poselskiej do Sejmu Konfederacji, ale również pana, pana Artura Buraka, kandydata do Senatu z listy Konfederacji. Ja jako lokalna przedstawicielka tutaj lokalnych struktur Konfederacji chciałabym przede wszystkim podkreślić to, że będziemy mieć ogromne wsparcie w osobie pana Michała Połuboczka, jeśli chodzi o realizację tych różnych pomysłów, które na rozwój miasta, na rozwój gospodarczy miasta Tarnobrzega, które, które ja tutaj od wielu, wielu, już od kilku lat prowadzę. Jak Państwo wiecie, przede wszystkim, tak jak już wspominał tutaj pan Michał Połuboczek, będziemy mieć z nim wsparcie, jeśli chodzi o zablokowanie tego najbardziej niszczącego nasze miasto, nasze jezioro, blokującego rozwój gospodarczy nasze, naszego, naszego miasta, pomysłu dotyczącego zlokalizowania spalarni nad naszym jeziorem. Drodzy Państwo, to jak bardzo kuriozalny i absurdalny jest to pomysł, nie świadczą, nie świadczy to, że na ostatniej konferencji naukowej, która miała, miała miejsce tutaj w naszym zamku, e, naukowcy, pan profesor z Uniwersytetu Rzeszowskiego powiedział, że jest to jedno z najbardziej przeźroczystych jezior w Europie. Jest tylko jedno, drodzy Państwo, jezioro w Europie, które jest bardziej przeźroczyste w Nowej Zelandii. Natomiast to jezioro jest jeziorem, które właśnie posiada bardzo bogaty ekosystem i nie możemy, drodzy Państwo, tego naszego e, bogactwa, które mamy, czyli właśnie tego jeziora, które, przypomnijmy, zostało zainwestowane półtora miliarda złotych środków państwowych, które swego czasu zostały pozyskane z ministerstwa na rekultywację terenu po kopalni siarki Machów. Nie możemy tego zaprzepaścić, drodzy Państwo. Niestety władze naszego miasta, władze naszego województwa, ale też i, i władze centralne dają przyzwolenie na tą kuriozalną inwestycję. Dlatego też dla mnie jest bardzo ważne to, że, że jako tutaj liderka Konfederacji będę mieć wsparcie właśnie ze strony pana Michała Połuboczka w tym, aby tak szkodliwym inwestycjom tutaj dać odpór. No nie ukrywajmy, że przecież Konfederacja, tak mówią wszyscy eksperci, będzie tym ugrupowaniem, które w przyszłym rządzie, w, w przyszłym parlamencie odegra dość istotną rolę, ponieważ wszyscy eksperci mówią, że nie da się stworzyć rządu bez Konfederacji. Tak więc nasi posłowie, a mamy nadzieję, że właśnie pan Michał Połuboczek zostanie właśnie posłem, ma duże szanse na to, aby, aby nim zostać, bo y, wiemy, że tylko tutaj na Podkarpaciu dla Konfederacji będzie więcej niż jeden mandat, będzie kilka tych mandatów. Tak więc są ogromne szanse na to, że Tarnobrzeg będzie miał potężne wsparcie właśnie w postaci tutaj wsparcia pana Michała Połuboczka. No i drodzy Państwo, jakie są jeszcze inne problemy, które w Tarnobrzegu mamy? Wiemy, że miasto od wielu, wielu lat nie rozwija się. Po upadku kopalni siarki Machów, kopalni siarki, po upadku K Z P I S-u miasto bardzo podupadło i jedynym właśnie takim, taką możliwością, dzięki której miasto może się rozwijać, to jest właśnie rozwój terenów rekreacyjnych nad jeziorem. I pan Michał Połuboczek będzie wspierał nasz pomysł, który już od wielu, wielu lat tutaj podnosimy publicznie, który zgłaszany jest również do budżetu obywatelskiego, mianowicie dotyczy on wydobywania wód siarczkowych, stworzenia odwiertu i wykorzystywania wód, siarczko-, wód siarczkowych do celów rekreacyjnych, do celów balneoterapeutycznych. Jak Państwo wiecie, już to wielokrotnie podnosiliśmy to publicznie, to jest właśnie szansa rozwojowa dla Tarnobrzega. I wydaje nam się, że właśnie takie wsparcie w postaci poselskie, które możemy otrzymać od ugrupowania Konfederacji, będzie bardzo, będzie po prostu bardzo ważne, no będzie kluczowe, nie, nie oszukujmy się. Jeśli nie ma wsparcia na górze, nie ma wsparcia gdzieś w rządzie, to nawet na szczeblu samorządowych, samorządowym pewnych pomysłów nie można realizować. Tak to jest właśnie również i tak było w sprawie spalarni, która jak wiemy ma przyzwolenie od władz centralnych, ponieważ ta nasza spalarnia została wpisana do wojewódzkiego planu gospodarowania odpadami i stąd właśnie jest taki problem z tym, żeby ją zablokować. Te plany wojewódzkie gospodarowania odpadami zostały zaakceptowane przez ministerstwo niestety. Ministerstwo, które, drodzy Państwo, kto jak kto, ale właśnie urzędnicy szczebla centralnego, szczebla samorządowego, wojewódzkiego powinni dbać o wydatkowanie, o to, żeby pieniądze publiczne nie były marnotrawione. A tak jak już tu wielokrotnie podkreślałam, w momencie, kiedy powstanie spalarnia odpadów w tak bliskiej odległości od jeziora, w odległości czterystu pięćdziesięciu metrów, to jezioro po prostu zostanie zdegradowane. I co jeszcze chciałam podkreślić, że zostało to również potwierdzone na ostatniej konferencji naukowej przez naukowca, przez pana profesora Krzysztofa Kukułę, który powiedział, widzi ogromne zagrożenie w tym dla czystości tego jeziora, dla utrzymania jego przejrzystości, ponieważ będą emitowane ze spalarni bardzo duże ilości związków azotu. Tak więc, drodzy Państwo, zachęcam mieszkańców do popierania pana Michała Połuboczka. Ale jeszcze jeden ważny problem dotyczący naszego miasta. To jest przede wszystkim problem tego, że nasz szpital od wielu, wielu już lat jest zdegradowany. W tej chwili z rangi szpitala wojewódzkiego spadł do poziomu szpitala powiatowego, jeśli chodzi o poziom i zakres udzielanych usług, świadczonych usług zdrowotnych. I drodzy Państwo, ja już tutaj blisko od roku zajmuję się tym również problemem. Powołałam Społeczny Komitet Obrony Szpitala. I drodzy Państwo, robimy wszystko, już wiele rzeczy nam się udało, pomimo tego, że działamy krótko. Robimy wszystko, aby po prostu te dwa oddziały, które zostały zlikwidowane, czyli oddział chorób wewnętrznych, ale również oddział chirurgii dziecięcej, który jest tutaj bardzo potrzebny, bo wiemy, że najbliższy oddział chirurgii dziecięcej i urazowej jest dopiero w Rzeszowie i okazuje się, że dzieci tam czekają po kilka miesięcy na, na wykonanie operacji. Dlatego uważamy, że tutaj w naszym mieście, w mieście wojewódzkim i w szpitalu wojewódzkim ten oddział powinien powrócić. Dzisiaj również zadałam na ten temat pytanie marszałkowi Ortylowi w czasie konferencji, która miała miejsce w szpitalu, i marszałek obiecał, że dodatkowe środki finansowe na to, aby, aby odtworzyć te oddziały, czyli oddział chirurgii dziecięcej, oddział, ale również oddział wewnętrzny, że te środki się znajdą, drodzy Państwo. Więc ja liczę na to, że ten oddział w końcu, po dwóch latach funkcjonowania, przy, przy działalności nowej dyrekcji, która jak wiemy tutaj już od dwóch tygodni funkcjonuje, mamy nowego dyrektora, pana Jacka Czajkę, że ten oddział powróci. No i przede wszystkim chciałam podkreślić to, że jeśli będziemy mieć takiego, takiego posła jak pan Michał Połuboczek, to również w tej, tej tak bardzo ważnej i palącej sprawie dla mieszkańców Tarnobrzega będziemy mieć z jego strony wsparcie, drodzy Państwo, ponieważ, bo no co, co jest ważniejszego, drodzy Państwo, jak życie i zdrowie. Każdy z nas, bez względu na, na to, w jakim jesteśmy wieku, korzystamy z usług szpitala, z usług poradni przyszpitalnych. Tak więc no, to jest też kolejna kluczowa sprawa, w którą pan Michał Połuboczek, również w której pan Michał Połuboczek będzie nas wspierał. Dziękuję serdecznie.
Poproszę teraz o zabranie głosu kandydata Konfederacji do Senatu z okręgu Tarnobrze- Tarnobrzeg, Stalowa Wola, Nisko, e, Leżajsk, pana doktora Artura Buraka. Co?
Proszę Państwa, jestem lekarzem medycyny pracy. Zajmuję się zawodowo tym, co może szkodzić ludziom w różnych aspektach. I w środowisku pracy, ale też i w środowisku, w którym ludzie żyją. Oczywiście yy, zawsze słyszymy zapewnienia, że spalarnia ma różnego rodzaju filtry, różnego rodzaju zabezpieczenia, tylko że proszę pamiętać, że zawsze mamy różnego rodzaju wydarzenia, które mogą doprowadzić do uszkodzenia tych zabezpieczeń. Najlepszym przykładem jest historia Fukushimy. Mimo dobrych zabezpieczeń doszło do skażenia terenu. Tak samo jest i, i tutaj. Nigdy nie możemy do końca wykluczyć, że na, że na przykład w pewnym momencie te filtry nie będą działać i dojdzie do zatrucia tej okolicy efektami spalania tych odpadów. Będą tam różnego rodzaju związki. Część z tych związków ma charakter rakotwórczy, a jeśli chodzi o związki rakotwórcze, nie ma żadnych bezpiecznych stężeń. Nawet niewielkie stężenia mogą spowodować indukcję nowotworów. Spalarnie pewnie są potrzebne, ale czy okolica miasta i okolica ośrodka turystycznego, który niedawno powstał, jest bardzo ładny, jest rzeczywiście tym optymalnym miejscem, żeby tą spalarnię umieścić. Mamy na terenie województwa podkarpackiego całe obszary terenów bezludnych albo z jakąś bardzo minimalną zabudową, gdzie można byłoby taką spalarnię umieścić, byłoby to dużo bardziej bezpieczne, a nie robić to w miejscu A turystycznym, B bardzo blisko całkiem sporego miasta, w którym, w którym żyją ludzie i oni rano mogą się obudzić w bardzo złej atmosferze, pełnej różnych toksyn i tylko że wtedy już będzie po prostu będzie to już za późno. No, wracając jeszcze do kwestii szpitala, którą tu pani poruszyła wcześniej. No, interna to jest podstawowy oddział każdego szpitala. To jest taki oddział matka, na który trafia pacjent, żeby go wstępnie zdiagnozować i zadecydować, czy on wymaga leczenia kardiologicznego, neurologicznego i tak dalej. A tu tego oddziału matki nie ma. To w zasadzie można powiedzieć, że praca dodatkowych oddziałów w ten sposób jest sparaliżowana i, i powinno być to w bardzo szybkim tempie ten oddział uruchomiony i otworzony. I jeszcze co do filtrów. Owszem, filtry są montowane, filtry filtrują, ale nie ma, podkreślam to, nie ma stuprocentowych filtrów. One mogą mieć skuteczność dziewięćdziesiąt dziewięć procent, dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć procent, ale jakiś, jakaś część tych zanieczyszczeń niestety będzie się dostawała i mieszkańcy i ludzie wypoczywający nad jeziorem no, będą tym oddychać wszystkimi tego konsekwencjami dla zdrowia. No, dziękuję.
To jest,
Poprosimy o zadawanie pytań.
to jeszcze może ja. Ja z tego miejsca chciałbym zadać pytanie dla pana posła Pawła Kowala. Niech odpowie wprost, dlaczego akurat w tym miejscu i dlaczego ta spalarnia musi tu powstać? Proste pytanie, na które liczę, że odpowie może w mediach społecznościowych bądź w mediach e, klasycznych. Czekam na, na odpowiedź, jego stosunek do, do, tego, do tej sprawy.
Poprosimy o jakieś pytania, jeżeli są.
Ja mam takie pytanie. E, wszyscy wiemy, jak e, duży deficyt budżetowy Planowany w tym, w tym roku. Wiemy, że główne partie, Koalicja Obywatelska i Prawo i Sprawiedliwość, z tych programów socjalnych nie chcą rezygnować. Pytanie, czy wy się z tym zgadzacie i ewentualnie skąd pieniądze można wziąć na to?
Na przyszły rok zaplanowane jest sto sześćdziesiąt miliardów deficytu budżetowego, z czego sto trzydzieści pięć miliardów to będą problemy, programy socjalne. Jesteśmy jak najbardziej za realizacją programów socjalnych, ale jednocześnie za obniżeniem podatków. Także ludziom w ten sposób zostanie więcej pieniędzy w kieszeni, nie będą musiały one przechodzić przez budżet państwa i powodować jeszcze większej dziury budżetowej. Pamiętajmy o jednej rzeczy. Jeżeli do budżetu wpłacimy dziesięć złotych, to z budżetu wróci pięć złotych. To nie jest tak, że wszystko, wszystko wróci do budżetu. Administracja zje lwią część tej, tej kwoty. My proponujemy to, żeby pieniądze zostały u obywateli.
Różne teorie też krążą w mediach, dziennikarze powtarzają na temat waszego programu Konfederacji na ochronę zdrowia w tym kraju. Czy mógłby pan coś więcej powiedzieć, bo tam było mowa o jakimś tam bonie, ileś tam pieniędzy i co mieliby zrobić.
Pro... Akurat, akurat, tak, tak, tak. To może tu bardziej senatora, bo to on jest specjalistą od... Yy...
Proszę Państwa, monopole są ze swej natury złe. W Polsce mamy specjalną komisję, która musi zatwierdzić każdą transakcję, żeby nie doszło do monopolu, bo monopol oznacza pogorszenie przede wszystkim usług i towarów dla obywateli. Unia Europejska też posiada urząd antymonopolowy. Niedawno było o nim głośno, bo urząd ten blokował, żeby Orlen nie osiągnął monopolu na rynku paliw, no bo wtedy będzie mógł z nami robić co chce. Więc ja zadaję pytanie, czy monopol Narodowego Funduszu Zdrowia, który jest jedynym płatnikiem i może szpitalowi narzucić w zasadzie każde warunki. Ten szpital ma prostą alternatywę. Albo Narodowy Fundusz Zdrowia, albo nikt, bo nie mamy tutaj żadnej alternatywy. Nasz krok na tą najbliższą kadencję to jest doprowadzić do podziału tego dużego ciała na mniejsze, żeby oni zaczęli między sobą konkurować. Był już ten etap, był to etap kas chorych i na przykład jeden z polityków, pan Sośnierz, wtedy był szefem tej kasy chorych, Śląskiej Kasy Chorych i ewidentnie w tej kasie było lepiej. Były lepiej wydawane pieniądze, oszczędniej i zakresy usług dla obywateli były większe. Potem była oczywiście zmiana władzy, należało wymienić urzędników kas chorych, więc zrobiono operację połączenia. No dzięki temu pewnych urzędników zwolniono, zatrudniła nowa władza nowych urzędników, ale stworzono przy okazji monopol który niestety pewne rzeczy narzuca, też i narzuca bardzo dużą ilość biurokracji. Proszę Państwa, w każdej przychodni, w każdym szpitalu jest komórka do, roz-, do spraw rozliczeń z Narodowym Funduszem Zdrowia. To są które, konkretne etaty, które z pieniędzy przeznaczonych na służbę zdrowia są opłacane. Takie same komórki są w Narodowym Funduszu Zdrowia. I jak każda monopolistyczna struktura, ta sprawozdawczość wcale nie maleje. Z roku na rok jest tego coraz więcej, coraz więcej dokumentów do wypełnienia. No, jeśli ktoś z jednej strony je wypełnia, czyli przychodnie, szpitale, to ktoś z drugiej strony to kontroluje. To też są wydatki, które nie idą bezpośrednio na leczenie, tylko na biurokrację. Podzielenie N F Z-u na mniejsze struktury na pewno tą biurokrację przetnie i znacznie ograniczy. Nawet z tego powodu dodatkowe środki będą. Poza tym gospodarowanie tymi zasobami na pewno będzie lepsze i bardziej efektywne. My zdajemy sobie sprawę, że służba zdrowia ledwo dyszy. My nie chcemy robić jakichś strasznych rewolucji, żeby to, to, tego chorego człowieka, tą chorą służbę zdrowia, nie wiem, utopić czy zabić. Należy robić reformy powoli, rozważnie. Pierwszy krok, który chcemy zrobić, to jest podział jednej struktury na mniejsze. I proszę nie słuchać wrogiej nam propagandy, że my chcemy, nie wiem, ograniczać fundusze, że my chcemy doprowadzić do tego, że w poszczególnych funduszach, nie wiem, ludzie nie będą leczeni na przykład na choroby nowotworowe. Proszę Państwa, te fundusze podzielone będą miały dokładnie takie same obowiązki jak fundusz główny. Jeśli ktoś sobie wybierze, czy fundusz podkarpacki, a może jakiś fundusz lubelski, bo będzie trochę lepiej pieniędzmi gospodarował, będzie oferował więcej usług, to jego prawa, czyli prawo do leczenia też i chorób nowotworowych będzie dokładnie takie samo. Konkurencja zawsze dobrze wpływa. Przypominam, może tutaj młodzi tego nie pamiętają, ale ja pamiętam czasy, kiedy w handlu był tylko P S S z Połem. Jak to wyglądało w realu wtedy handel, jak byli traktowani klienci, a co się zmieniło w sklepach, jak doszło do podziału tej struktury na i pojawiła się konkurencja. My tutaj chcemy zastosować te same mechanizmy, aby była konkurencja.
Jeszcze chciałbym zapytać o stosunki międzynarodowe, bo ostatnio troszeczkę tam zaiskrzyło między, w stosunkach polsko-ukraińskich. Jeżeli Konfederacja miała jakiś wpływ na rządzenie tym krajem, to jak byście chcieli w tych stosunkach,
Na, pew- na pewno rozumiemy jedną zasadę. W polityce międzynarodowej nie ma przyjaciół. To nie jest tak, że jeżeli będziemy przez lata, czy tam przez dłuższy okres pomagać Ukraińcom, to oni teraz na forum międzynarodowych będą naszymi przyjaciółmi, zawsze będą stali po naszej stronie. Nie, liczy się tylko to, co jest tu i teraz i to, co będzie w przyszłości. Przeszłość na stosunki międzynarodowe nie ma kompletnie żadnego znaczenia. Więc jeżeli Ukraińcy mają interes w, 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 w kontaktach z Polakami, to mają z nami dobre stosunki. Jeżeli ten interes tracą, to od razu te stosunki stają się zimne. Powi- dokładnie taką samą politykę powinny, powinna prowadzić Polska, czyli tylko na przyszłość. Nie patrzymy na to, co dzieje się, działo się wcześniej, bo to nie ma znaczenia. To, że ktoś się do nas przymilał i tak dalej, nie ma znaczenia, czy on potem na przykład na forum O N Z czy gdzieś zagłosuje wspólnie z nami. Nie ma tego w polityce międzynarodowej.
Jeszcze mam pytanie do pani Małgorzaty. E, czy to jest powrót do Konfederacji Nowa Nadzieja? Jak to jest? Bo tak było głośno swego czasu, że pani się rozstała.
To może pa, pana Damiana Bańka.
Tak. Dzisiaj oficjalnie zaprosiliśmy do współpracy do partii Nowa Nadzieja panią Małgorzatę Zych. Pani Małgorzata przyjęła naszą propozycję. Od dzisiaj buduje prężne środowisko Nowej Nadziei i Konfederacji, tak do tej pory w Tarnobrzegu, i szykujemy się na wybory samorządowe w, Tarn- w Tarnobrzegu.
Ja może dodam. Pani Małgosia przedstawiła sprawę, która jest dla nas bardzo ważna, sprawę spalarni i zniszczenia tar- Jeziora Tarnobrzeskiego. Inne rzeczy schodzą tutaj na plan dalszy. To jest teraz nas, nasz cel, by nie doprowadzić do tej spalarni. I tutaj będziemy wspólnie działać z panią Małgosią, niezależnie, nie patrząc na inne tematy. Także to, co było, to było, tak jak powiedziałem co do polityki międzynarodowej. Ważne jest to, co będzie. Nie możemy zniszczyć jeziora i to jest nasz cel. Jeżeli chodzi o Tarnobrzeg, pani Małgosia ma też inne, te, inne pomysły na Tarnobrzeg, które będziemy też wspólnie realizować. Także, ale ten cel jest teraz dla nas numer jeden.
Tutaj pan poseł przyszły, jeżeli, jeżeli tak się stanie, na pewno w Tarnobrzegu otworzy swoje biuro poselskie, bo widzimy tutaj duży potencjał, jest bardzo duża społeczność i wspólnie z panią Małgorzatą właśnie będziemy chcieli, żeby to biuro poselskie żyło i pomagało realnie rozwiązywać problemy mieszkańców.
Tak. Jak ja nabrałem ogromnego sentymentu do Tarnobrzega. Urodziłem się dokładnie w takiej samej miejscowości nad jeziorem i tutaj też właśnie czuję ten klimat, klimat tego, tego nad, nadjeziornego miasta i to należy w Tarnobrzegu wykorzystać. Był tu niedawno nawet mój przyjaciel, który odkrył, można powiedzieć, to miejsce i mówi coś wspaniałego. Macie tak, mamy tak, on akurat z Krakowa. Mamy dwie godziny od Krakowa tak wspaniałe jezioro, które należy ze świeczką należy szukać w całej Europie. To no, na Mazurach takich jezior nie ma. Na, jezior, na, na Mazurach przejrzystość wody jest dwadzieścia trzydzieści centymetrów, a tutaj dno widać z kilku metrów. To jest wspaniałe i to należy bronić. To jest nasz cel numer jeden. Tak jak powiedziałem, ponad wszelkimi innymi podziałami będziemy o to walczyć.
Ja jeszcze, ja jeszcze chciałabym zaapelować, drodzy Państwo, ponieważ zapomniałam o tym. Odbywa się w tej chwili głosowanie w budżecie obywatelskim i jest tam zgłoszony nasz projekt dotyczący wykonania odwiertów wód siarczkowych nad jeziorem. I serdecznie Państwa proszę o oddawanie głosów właśnie na ten projekt. W ubiegłym roku byliśmy drudzy. Mamy nadzieję, że w końcu będziemy pierwsi i pan prezydent będzie już zmuszony do realizacji tego projektu. Także dziękuję uprzejmie.
No ale pan prezydent był już zmuszony chyba kilka razy do realizacji tego projektu.
<laughs> No tak, ale to jest właśnie problem funkcjonowania naszej władzy, która nie respektuje wyroków sądów, nie respektuje opinii publicznej, tak jak na przykład w przypadku referendum, które tutaj ostatnio się odbyło, bo skąd się wzięły te słowa pana posła Kowala odnośnie tego, czy powst- że powstanie spalarnia. No, one się stąd wzięły, że pan poseł Kowal był wcześniej na wizycie u pana Dariusza Bożka i widocznie tam to usłyszał, że ta spalarnia i tak wbrew opinii mieszkańcom, wbrew wynikom referendum, które tutaj miało miejsce dwa tygodnie temu, i tak ta spalarnia powstanie. Tak pan prezydent traktuje wolę mieszkańców, więc mam nadzieję, że to zostanie zapamiętane panu prezydentowi, a my i tak będziemy robić wszystko, żeby to zablokować i zablokujemy to. Bo jeśli, e, jeśli pan prezydent wyda pozytywną decyzję środowiskową, ta decyzja może być również podważona w sądzie i wiemy, że tutaj stroną postępowania, jesteśmy stroną postępowania całego o, o wydanie decyzji środowiskowej i ta decyzja zostanie, jeśli będzie pozytywna, zostanie na pewno zaskarżona. Także dziękuję uprzejmie.
Dziękujemy bardzo.